Tak. Kiedyś jak jeszcze kalendarz taki miesięczny, ja pisałem, wy pamiętacie te kalendarze, kto kiedy głosi i tak dalej, na końcu był jakiś taki werset czy jakaś zachęta. Pamiętam, było, jak w kontekście tego, co Irek mówi, kiedy każdy swoje podwórko zamiecie, będzie porządek na całym świecie. Tak? I każdy zajmie sobą, swoim życiem i skupi się na nim, nie? Tak jak Jezus powiedział, nie? Wyjmij belkę, a później źdźbło tam z brata możesz, bo będziesz widział właściwie. Nie? I mi tak przychodzi na myśl, powiem w takiej wkondensowanej formie, to co dzisiaj chciałem przekazać. Wiecie, w ostatnim czasie Zbyszek Karczewski, jak bywał u nas w zeszłym roku, on mówił o tej walce duchowej, o zamysłach diabelskich i knowaniach, tych rzeczach, które są, które towarzyszą. I zwykle tak jest. My, którzy dłużej są, byliśmy w kilka czy kilkanaście razy w takiej sytuacji, że czuliśmy, że jest przełom, że coś dobrego się dzieje, że idziemy do przodu i pójdziemy do góry. I później przychodziło coś, co się działo, nie? I wiemy, złego się działo, które nas podzieliło, które skłóciło i tak dalej. I wiemy, że jest przeciwnik, który to robi, tak? Przychodzi kraść, zarzynać i wytracać. Tak? Jezus mówi, że owce, żeby miał życie i obfitowało, ale jest przeciwnik, tak? Musimy znać, że to i świadomość tego, że on jest. I tam jest w liście do Efezjan w 6 rozdziale napisane, że on, jego knowania i zasadzki, tak? Zasadzki. Wiecie, co to jest zasadzka? Takie coś, co niewidocznego i dla nas i my w to wpadamy. Pamiętam, jak chłopakiem byłem, kopaliśmy dół na ścieżce takiej z piachu i się później to przykrywało to gałęziami, liściami i była uciecha, jak ktoś to wszedł i no, nic sobie nie zrobił, to nie był głęboki dół, ale na tym polega zasadzka, tak? Ktoś idzie i nie wie nagle, że łup i wpada, nie? Ale diabeł robi takie zasadzki, takie bardziej groźne, tak? Żeby coś się wydarzyło. To jest zasadzka, to jest coś, o czym nie wiemy, ale on chce tym odprowadzić nas od woli Bożej, od tego, abyśmy my w swoim życiu wzrastali, aby Kościół wzrastał. I jest taka sytuacja, to może to humorystycznie zabrzmi, ale myślę, że coś w tym prawdy jest o tych zasadzkach. Nie? Jest wypadek samochodowy, zdarzenie czołowe, dwa samochody do kasacji, ale o dziwo kierowcy wychodzą bez szwanku. Jednym z nich jest ksiądz, drugim rabin żydowski. I ksiądz patrzy się w górę, wiesz co, mówi, chyba nasz szef ma na myśli, sprokurował to, żebyśmy my się spotkali i pogodzili jakoś, tak? Ten drugi mówi tak. Rabin wyciąga flaszkę, odkręca, miał taką piersióweczkę, daje księdzu, ksiądz pociąga taki duży łyk, oddaje rabinowi, rabin bierze zakrętkę, zakręca butelkę, chowa. A ksiądz mówi, no a ty? Nie, ja poczekam na policję.
Takie podstępy mogą być. To jest tak humorystycznie, ale myślę, że podobne sposoby diabeł używa, żeby nas gdzieś wprowadzić w jakieś rzeczy. I szczególnie kiedy my, ja wierzę, że każdy z nas pragnie jakiegoś wzrostu, pragnie jakiegoś i podejmuje kroki, podejmuje jakieś więcej modlitwy i tak dalej. Zawsze wydarzy się coś, żeby nas zatrzymać. Zawsze się wydarzy coś, żeby nas zatrzymać, odwieść od tego. Tak? Paweł mówi, jego zamysły są nam dobrze znane. Jemu było dobrze znane zamysły diabła. Tak? Dobrze znane zamysły były diabła i wiedział, co z nimi robić. I <clears throat> w liście do Filipian w pierwszym rozdziale 27-30 jest napisane tak. Niech życie wasze będzie godne Ewangelii Chrystusowej, abym czy przyjdę i ujrzę was, czy będę nieobecny, słyszał o was, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc z połem za wiarę Ewangelii. Dobre życzenia ma, tak? Chciałby, żeby oni walczyli, żeby stali w jednym duchu, jednomyślnie, razem walcząc za wiarę Ewangelii. I tutaj pisze, i w niczym nie dając się zastraszyć przeciwnikom, to jest dla nich zapowiedzią zguby, a dla was zbawienia i to od Boga, gdyż wam w Chrystusie zostało darowane, że możecie nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. Staczając ten sam bój, którym mnie widzieliście i o którym teraz słyszycie, że go staczam, tak. Paweł mówi, że nie będzie wasze takie życie usłane różami, że nie będzie łatwe, bo stojąc i głosząc Ewangelię będą jakieś różne trudności się pojawiały i będzie przeciwnik, który chciał, będzie gdzieś to stłamsić i zatrzymać, ale i mówi, w niczym nie dając się zastraszyć, tak? Strach przychodzi, nie? Pojawiają się jakieś sytuacje, o której przeczytamy, to zaraz pojawia się strach. Strach paraliżuje, tak? Strach paraliżuje, odbiera jakieś zdrowe myślenie. To jest strach. Pojawia się jakaś trudna sytuacja, ciemna sytuacja, jakiś kryzys. Coś się wydarzyło, taki skupiamy się na tym, przychodzi strach i gdzieś odchodzimy od tego. I też list do Filipian. List do Filipian napisany został 10 lat później, po tym jak apostoł Paweł, autor tego listu, założył kościół w tym Filipi. Minęło 10 lat i on wie, o czym mówi tutaj, pisząc do nich, bo 10 lat wcześniej wydarzyła się pewna historia bardzo znana. Paweł i Sylas w Filipi. Znacie ten fragment, nie? Jeden z bardziej takich sztandarowych momentów. Paweł chciał głosić Ewangelię w pewnym miejscu i tam jest napisane, że Duch Święty zabronił im. Tam, nie? Nie wiem, w jaki sposób to przyszło, że zabronił im, ale zabronił, że nie tam. Później poszli gdzieś tam indziej, nie tam, Duch Święty nie, ale miał sen, że ukazał mu się Macedończyk w śnie i mówi, przyjdź i pomóż nam. I on zrozumiał, że Bóg go prowadzi. To była Boża wola, ewidentna Boża wola, że ma iść tam i głosić Ewangelię w Filipi. I on tam przychodzi z Sylasem i przez tam chodzą na modlitwę, coś tam robią i Pamiętacie to, że uwolnili kobietę, która miała ducha wieszczego, tak? Ducha wieszczego, która przynosiła, wróżka jakaś była, która przynosiła zyski swoim panom. I Paweł wypędził z niej demona. On była pod wpływem demona, Paweł wypędził z niej demona i ci właściciele zdenerwowali się, bo już <laughs> stracili źródło zysku i podpuścili ludzi, pobili ich. Pobili i tam napisali, zadali im wiele razów, nie? Czyli siekli ich rozgami, zadali więcej, wtrącili ich do więzienia jeszcze, tak? Gdzieś do jakiegoś najgłębszego lochu, jeszcze nogi jeszcze skuli ich dybami, tak? Nie mogli się ruszyć. Mogę sobie wyobrazić tego Pawła tam, nie, że jest dzień, wszystko idzie dobrze, nagle coś się wydarza tragicznego, tak? Pobici, wtrąceni do więzienia. Myślę, że był w szoku. W tym pierwszej odruchu. Był w szoku, tak? Pobity. Mógł mieć pretensje może do Boga, ale myślę, że z powodu tych ran, z powodu tego cierpienia jest w szoku, nie? I tam dopiero jest napisane, że o północy, czyli trochę czasu musiało minąć, musiał ochłonąć ten ból, to wszystko ogarnąć myśli. Przecież Bóg mnie tu przysłał, jestem z woli Bożej. Co się dzieje, tak? I jest napisane, nie o pretensji do Boga, zobaczcie, nie? Że o północy modlili się z Sylasem i śpiewem wielbili Boga. Nie? W tej trudnej sytuacji wiedział, że jest tam z woli Bożej, coś już złego się wydarzyło, przeciwnik przyszedł, chciał coś przeszkodzić. Ale on stał po prostu, wiedział, że jest w woli Bożej i modli się i śpiewem wielbi Boga. Pomyślmy o takiej sytuacji, czy jakbyśmy byli w takiej, jak on sytuacji, może pewnie nie zdarzy się tak, <laughs> że będziemy w takiej sytuacji, ale w jakiejś tragicznej, złej sytuacji, nie? Ochłonąć ten strach, tą niepewność, gdzieś, wiadomo, w pierwszej fazie jest to, umysł wariuje, powiedzmy tak, myślimy o różnych tam rzeczach, nie, ale stanąć, ochłonąć, Boże, przecież jesteś ze mną, tak. Boże, jesteś ze mną. Tak myślę, że musiał myśleć Paweł, skoro nie miał pretensji, ale śpiewem i modlili się śpiewem, wielbili Boga i tam wydarzyła się potężna sytuacja. Więzienie się zatrzęsło, całe to wszystko, drzwi się otworzyły, tak, więźniowie mogli wyjść. Potężna sytuacja się wydarzyła. Wiadomo, że to Paweł nie szarpał tych murów, tylko to Bóg sprawił, tak? Bóg sprawił, że to się zatrzęsło po prostu. Ludzie i strażnik więzienia nawrócił się, panowie, jak możemy być zbawieni. Paweł nabrał odwagi, bo następnego dnia przyprowadzili tych ludzi, którzy ich tam wtrącili do więzienia i no możecie wyjść. On mówi, o nie, idźcie do tych tam przełożonych swoich, powiedzcie, że jesteśmy obywatelami rzymskimi i tak dalej, że tak łatwo to nie pójdzie, tak? Wiecie, ale już ochłonął, tak? Wiedział, na czym stoi i tak dalej. Nie. W niczym nie dał się zastraszyć. Myślę, że to była dobra lekcja dla niego, tak? Dobra lekcja dla Pawła, w niczym nie dając się zastraszyć przeciwnikom. I to jest takie fajne stwierdzenie.
W niczym nie dając się zastraszyć przeciwnikom i to jest, co jest dla nich zapowiedzią zguby. Tak? Co już jest zapowiedzią, jak się stoi i się nie da się zastraszyć, to już będzie dobrze. To już będzie dobrze, bo Bóg będzie mógł interweniować. Tak? Strach paraliżuje. Tak? Strach gdzieś nas, strach jest przeciwieństwem wiary. Tak? Nie? Ale kiedy my w tej sytuacji, w tej ciemnej sytuacji stajemy, możemy liczyć na Bożą interwencję. Boże, ufam Tobie. Zaufaj Panu z całego serca. Nie polegaj na własnym rozumie. Tak? Rozum mówił co? Bóg mnie tutaj przysłał i co się dzieje, tak? W Nehemiasza księdze jest coś takiego, kiedy oni zaczynają odbudowywać mur i przychodzą ich wrogowie tam i chcą przeszkodzić i tak dalej. I tam jest napisane, że ktoś przyszedł i doniósł, że wrogowie chcą przyjść, wejść tam między nich i wyrżnąć ich. Dowiedzieli się, ktoś im powiedział. Oni jeszcze tego nie zrobili, tylko mieli taki zamysł. Mieli taki zamysł i powiedzieli to Nehemiaszowi. On mówi, 10 razy już przyszli, trzeba coś z tym zrobić. I on co zrobił? Kazał im się uzbroić, w jednym ręku miecz, gdzieś miecz z zapasem, a w drugim kielnia. Czyli budują, ale są gotowi do przyjęcia. I tam jest napisane, wiecie co? A gdy wrogowie dowiedzieli się o tym, że oni się przygotowali, odstąpili od tego zamysłu. Jaka jest lekarskie zalecenie, Ania? Takie lepiej zapobiegać niż leczyć. Jest takie coś? I lepiej chyba to w życiu jest, nie? Zapobiegać niż leczyć. Tak? Policja jest taki dział prewencji, tak? Czyli łapią tych pijanych kierowców, starają się gdzieś wyłapać, żeby ten pijany kierowca nie spowodował gdzieś tam utraty swojego życia i innych ludzi. Nie? Prewencja. Lepiej zapobiegać niż leczyć, czyli przeczytałem pewną modlitwę. Zamysły jego są dobrze znane. Przychodzi kraść, zarzynać i wytracać. Znamy jego zamysły. Lepiej, mądrzej jest w zarodku gdzieś to unicestwić, żeby to nie rozwinęło się. Kiedy się to rozwinie, też możemy to jakoś temu zaradzić. Będziemy musieli coś tam zrobić. Bóg to gdzieś wyciągnie, współdziała ku dobremu. Ale lepiej jest to unicestwić w zarodku. Drugi do Koryntian 10, 3, 5. Bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy cielesnymi środkami, gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny. Nie mamy mieczy, nie mamy jakichś karabinów, armat i tak dalej. Nie jest cielesny, ale ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też, tutaj najważniejszy werset, Unicestwiamy złe zamysły. Unicestwiamy zamysły, czyli innymi słowy unicestwiamy plany diabelskie, tak? Myślę, że jest <laughs> jakaś grupa oddelegowana przez naszego przeciwnika do walczenia z naszym Kościołem. Żebyśmy my nie wzrośli, żebyśmy my się nie rozwinęli, żeby były problemy w rodzinach, inne problemy finansowe, chorobowe i tak dalej. I mają takie zamysły, tak? I co możemy zrobić, tak? Jest napisane, mamy oręż, tak? Mamy modlitwę, tak? Możemy modlić się, możemy śpiewem wielbić Boga, możemy modlić się do Boga, możemy unicestwiać te zamysły, tak? Lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej, nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. Jest jakaś walka, tak? Duchowa, nie za pomocą miecza, armat. Jest modlitwa. Możemy pomodlić się tą modlitwą. Są zamysły, myślę, że nad każdym z nas. Gdzieś przeciwnik chce nam gdzieś skomplikować życie, gdzieś już planuje, żeby gdzieś nas pogrążyć, coś wprawić, jakieś kłopoty i tak dalej. Możemy się modlić, możemy w to uderzać, w te plany, żeby były zrujnowane, tak? Zamysły jego są dobrze znane. Jakie są te zamysły? Kraść, zarzynać, wytracać, dawać chorobę, dawać kłopoty i tak dalej. Takie są zamysły diabła względem nas. Tak? My możemy to unicestwiać, tak? Kiedy stajemy w modlitwie. Każdego dnia, tutaj staniemy, tak? Ale każdego dnia w swoim domu ogłaszać, tak? Jestem nowym stworzeniem, jestem dzieckiem Bożym. Mam zwycięstwo. Nie dał mi Bóg ducha strachu, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Stajemy, to jest prawda, tak? To nie ogłaszamy jakichś takich abstrakcji, tak? Ale to jest prawda Bożego Słowa w tym, kim my jesteśmy, tak? Ogłaszamy to, nie dajemy się zastraszyć. Przychodzi jakaś sytuacja, przychodzą jakieś myśli, my nie dajemy się zastraszyć, nie poddajemy się strachowi, tak? Ogłaszamy to. Ojcze, ja dziękuję Ci, że dałeś nam oręż. Dałeś nam oręż, dałeś nam swoje słowo, dałeś nam wgląd w duchową rzeczywistość, Panie. Mówisz o przeciwniku, który przychodzi kraść, zarzynać i wytracać. Mówisz o nim, że jego zamysły są dobrze znane, że jest przeciwnikiem, że jest złośnikiem, że chce nas zatrzymać, chce nas pogrążyć, ale my, Panie, dałeś nam oręż, dałeś nam modlitwę, dałeś nam Boże Słowo i my tym Bożym Słowem, mocą tej modlitwy unicestwiamy, zatrzymujemy w zarodku wszelkie złe zamysły względem tego Kościoła, względem naszego pojedynczego życia. Zatrzymujemy, uderzamy to, uderzamy to i ogłaszamy, że żadna broń ukuta przeciwko nam nic nie wskóra i każdemu językowi, który występuje przeciwko nam w sądzie, zadajemy kłam, bo takie jest dziedzictwo sług Pana i nasza Sprawiedliwość pochodzi od Ciebie. Dziękuję Ci, Panie, że jesteśmy usprawiedliwieni, że jesteśmy wybrani przez Ciebie, Panie, przeznaczeni, Panie, do chodzenia i wydawania dobrych owoców, dobrych uczynków, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Patrzymy na Jezusa, sprawcę i dokończyciela naszej wiary, Panie. Patrzymy na Ciebie, Jezu. Trzymamy się Ciebie. Trzymamy się Twojego słowa, Panie. Trzymamy się, Panie, i ogłaszamy nad naszym życiem, Panie, że tak jak Ty powiedziałeś, że przyszedłeś do naszego życia, Panie, aby dać swoim owcom życie, Boży rodzaj życia i to w obfitości, że możemy, tak jak powiedziałeś, że Królestwo Boże to jest sprawiedliwość, usprawiedliwienie, pokój w sercu i radość w Duchu Świętym, że to jest naszym udziałem, to jest naszym udziałem, tego się trzymamy, Panie, i w tym chcemy chodzić każdego dnia, Panie, i w niczym nie damy się zastraszyć przeciwnikom. I to jest zapowiedzią zguby dla nich, a dla nas zwycięstwa i to od Boga. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie. Niech nasza wiara, modlę się, aby nasza wiara wzrosła, Panie. Wiara wzrosła, Panie, w to Twoje cudowne Boże Słowo, tą rzeczywistość, która jest. W rzeczywistość, która jest, Panie. I dziękuję Ci, że mamy zwycięstwo. Mamy zwycięstwo. W Tobie mamy zwycięstwo. W Tobie mamy radość. W Tobie mamy pokój, Panie. Dziękuję Ci, Jezu. Dzięki Ci, Jezu. Amen.